Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy robić koktajl bananowo-truskawkowy.
Bardzo lubię różnego rodzaju nowości i gadżety kuchenne, stąd w moim posiadaniu znalazła się jedyna butelka, która miksuje firmy Mixxit. To małe cudo naprawdę daje radę. Jestem wielką fanką koktajli, a taki poręczny, przenośny blender bezprzewodowy w formie butli miksującej możesz zabrać ze sobą absolutnie wszędzie. Na trening, na rower, do biura, na spacer, na plac zabaw z dzieckiem. Taki blender to również fajna opcja dla dzieci, na przykład na drugie śniadanie do szkoły. Dziecko pakuje do butli swoje ulubione owoce, dodaje miód, kefir lub jogurt naturalny i odpala tylko na przerwie parę sekund i pyszny, pożywny koktajl gotowy.
Dla kogo będzie przydatna taka butla?
Absolutnie dla każdego członka rodziny, od maluszka po starszaka, dla mamy, taty, babci i dziadka, a przede wszystkim dla ludzi ceniących swój czas i wygodę oraz sportowców i osób dbających o zdrowy tryb życia.
Jak działa?
W zasadzie możesz wrzucać dodatki górą i dołem, to już zależy, co wrzucasz i jakiej wielkości. Mi jest wygodniej jednak wrzucać dołem, a syn wrzuca przeważnie górą. Butelkę jak i ostrza możesz śmiało myć w zmywarce, ale świetnie też sprawdza się opcja po wypiciu napoju napełnienia butli wodą z odrobiną płynu do naczyń. Odpalasz sprzęt i sam się czyści. Po wszystkim wylewasz zawartość do zlewu i opłukujesz całość pod strumieniem bieżącej wody. Samo działanie butli jest intuicyjne. Wrzucasz ulubione dodatki od spodu butelki, klikasz na półksiężyc dwa razy i już. Dzięki dużej mocy silnika, jak na takie małe cacuszko, działa tylko na jednym poziomie prędkości, idealnie rozdrabnia i miksuje. Mixxit miesza wszystko od mrożonych owoców, lodu po orzechy i warzywa. Warto tu wspomnieć, że robi to bardzo cicho. Butelkę możesz zabrać wraz z ostrzem w teren lub przygotować pożywny napój w domu i zamiast ostrza zakręcić nakrętką, która znajduje się w zestawie. W ten sposób możesz się cieszyć większą zawartością napoju. Naładowana bateria starcza od 8 do 10 użyć, zanim będzie wymagała ponownego naładowania. Ładujesz go na bezprzewodowej stacji ładującej. Po 2-3 godzinach ładowania jest znów pełny sił do miksowania i rozdrabniania. Sam blender jest kompaktowy i lekki. Przechodzimy teraz do rzeczy, pokażemy, jak działa. Radzio przygotowuje koktajl.
Składniki to jest miód, kefir, truskawki i banany.
Tak jest, truskawki mrożone mamy, nie mamy świeżych. Ok, no to odkręcaj to cacuszko.
Dobrze. I najpierw banany wrzucam.
Dobra, to wrzucaj bananki. No, śmiało wrzucaj.
Dobra, wrzuć teraz truskaweczki.
Wszystkie wrzucić truskaweczki?
No wrzuć jeszcze parę, jeszcze trochę dodaj. Te mniejsze takie kawałeczki dodaj, bo musielibyśmy dołem wrzucić, jak większe. Dobra, dodamy łychę miodu.
Dobrze, to ty daj. Zamykamy.
Nie, jeszcze nie. A kefir?
A, okej. Dobra, ja wyleję.
Poczekaj, ty będziesz już przelewał sobie gotowy.
Ja będę pił z tego blendera. Ja nacisnę na półksiężyc.
Dobra, naciskaj od spodu, dwa razy kliknij.
O, ja cię będzie klanił to.
Dobra, wyłączamy. Truskawki były mrożone, jak widać wszystko fajnie rozdrobnione.
Tak.
I co, pijesz z butli czy przelewamy? Przelewamy chyba, nie?
Z butli.
Nie, no przelejemy, tak pierwszy raz się przelejemy. Wygląda super. Okej, kosztuj i dawaj znać, czy dobre. Nie czuć owoców?
Czuć.
Ale są rozdrobnione?
Tak.
Czyli co?
Ale bardzo pyszne. Jeszcze pokażę, jak się pije z butli.
<laughs> Dobra, to pociągnij z gwinta. <laughs>
Polecamy.
Jedyna butelka, która miksuje, jest już ze mną jakiś czas, jestem z niej bardzo zadowolona. Jak się okazało, to bardzo przydatny gadżet w mojej kuchni, nie tylko śniadaniowo, ale i deserowo. Butla towarzyszy mi również w terenie, zabieram ją ze sobą na rower, a nawet na spacer z mężem. Ma fajny i nowoczesny design, syn również bardzo sobie chwali poranne koktajle, a przede wszystkim chwali sobie to, że może sam przygotować w łatwy i prosty sposób swój ulubiony koktajl, a przecież ma dopiero 6 lat. To bardzo przydatny gadżet dla osób żyjących w biegu, dbających o linię, nie mających czasu zjeść spokojnie śniadania, lubiących prowadzić zdrowy tryb życia.